Ej, pa, mam pierwszy level, a mam złotego Spidermana, no trochę nie wiadomo.
Ale ogólnie ten złoty Spider-Man to jest ten kupiony. Ej, więc nim możesz grać, nim możesz grać. Ogólnie.
No wiem, poczekaj.
Sobota na propsie. Niech ludzie wchodzą. Co tam u ciebie teraz? Kasperek. Co tam Kacperek? Co tam Kacperek?
Popłakałeś się?
Co tam Kacperek?
Popłakałeś się?
Kacperek, co się stanęło? Siema stary, co tam u ciebie? Black Knightcik wjeżdża. Co tam u ciebie?
Mhm.
No, ogólnie jakby co, kupiłem konto.
No ja też.
Mogę je ci sprzedać.
A wy za ile my je kupiliśmy? Za 500 zł.
Chłopie, moje
No dajcie gotowość.
No spoko.
Dajcie gotowość.
No spoko.
kosztowało chłopie 250. Moje kosztowało 250.
Ej, daj gotowość. Daj gotowość, co u ciebie.
Ty faktycznie kupiliście konto.
No a co ty myślałeś?
Konto jest publiczne, konto ogólnie jest kupione. Idziesz na arenę zara?
Czemu nie gracie tymi Black Knightami i Renegade Riderkami?
Bo nie chcemy, nam się te skiny za bardzo nie podobają.
Bo my się nie flexujemy.
Ja gram tylko elitarną.
Za 500 zł.
Ale dajcie gotowość.
No daj gotowość.
Dajcie gotowość.
No spoko.
Proszę bardzo, gotowa.
Spoko.
Ale wszyscy niech dadzą gotowość.
Ale nie, bo my idziemy na arenkę z nim, tylko sobie tak.
A, mhm. Tak.
Moje 250 od znajomego.
Ej, chomiczek, daj mi koronkę.
No.
Dać gotowość.
Ej, tak ci chomiczek powiem, nie chwal się prywatnym serwerze w lobby. Bo jak wejdziesz do gry, to będziesz miał bambika.
Ale macie psychę, czy nie macie psychy?
Ten prywatny serwer. Nie wiem, chłop ma prywatny serwer i się też chwali.
Oni nie mają psychy dać gotowości i grać.
No dałem przecież gotowość, o co ci kaman, gościu?
No to gramy. No to...
Dajcie wy gotowość.
Bo chuja mnie wywala, śmieciu.
Ej, chomiczek, daj mi koronkę.
Stara cię nie kocha.
Ja z nimi zrobię porządek.
Niech ci chomik zdechnie.
Dawajcie wszyscy goto.
I kto mnie wywalił, to niech mu cała familia zdechnie. O. Ci na pysk.
Dawaj, no, chodź.
Bo chcę zobaczyć faktycznie, czy to nie są prywatne konta. No i dobra, to są prywatne konta.
Au.
Bo wychodzę. Dobra, to są prywatne konta.